O, pan Kubdel dostał list od Alix.
Alix? Alix, to ta koleżanka, która dostała od Biedronki Miraculum, podróżniczka w czasie?
Znalazła sposób na kontaktowanie się z ojcem?
Wzruszające.
Tato, Natalie, pan Kubdel zaprasza całą moją klasę do muzeum. Wiem, że mam dziś lekcję chińskiego, ale czy mógłbym na chwilę...
Oczywiście.
Oczywiście.
Dziękuję bardzo.
Odwiedziłam pracownię Leonarda da Vinci. Właśnie kończył Monalizę, więc już wiem, kto był jego modelką. Ale nie ma mowy, nie pisnę ani słówka. Obiecałam Leo, że nikomu nie zdradzę. O, spotkałam też D'Artagnana i resztę muszkieterów. Są po prostu niesamowici. I wiesz, jaki numer? Okazało się, że Aramis to tak naprawdę kobieta.
Jak mogłeś ją puścić?
Jalil, po co te nerwy?
Biedronka omotała biedną Alix. Zmusiła ją do samotnej tułaczki, a ty nawet nie kiwniesz palcem.
Ależ nikt jej nie zmuszał. Postanowiła ukrywać się w czasie, żeby monarcha nie ukradł Miraculum królika.
Ona pomaga Biedronce przywrócić pokój na świecie.
Jak pomaga, skoro jej tu nie ma? Nie widzicie, że to nie ma sensu? Tato, ocknij się!
Byłem świadkiem, jak Biedronka wręcza jej Miraculum. Alix się na to zgodziła i to bardzo chętnie. Kto ci naopowiadał takich bzdur, synu?
Wszyscy wokół tak mówią, posłuchaj!
Akuma 88 pisze, ślepo ufaliśmy Biedronce, a ona pozwoliła monarsze ukraść Miracula. Antydronka pyta, kim jest w ogóle Biedronka? Dlaczego nosi maskę? Jeśli nie ma nic do ukrycia, niech się pokaże. Chloe B dodaje, Biedronka jest żałosna, totalnie żałosna.
Odkąd nie ma twojej siostry, za dużo czasu spędzasz w mediach społecznościowych. Wpływają negatywnie na twoje poglądy.
Przynajmniej próbuję coś zrobić, żeby do nas wróciła.
Jalil ma trudny czas ze względu na nieobecność Alix. Porozmawiam z nim. Możecie zostać w muzeum ile chcecie.
Hej, Marinette, mam dzisiaj wolne popołudnie, więc może gdzieś pójdziemy? Co powiedziałabyś na kino?
O, nie ma mowy. To znaczy, niestety nie możemy, musimy wracać do domu odrobić historię, prawda, Alya? O, tak, no jasne.
Ale jak to? Nie było nic zadane.
Robimy z własnej woli zadania dodatkowe. Okej, spróbuję jeszcze raz.
Nie wiem, czy to dobry pomysł zawracać Joannie głowę czymś takim. Ma dosyć gwałtowny temperament.
Spokojnie, jakoś się dogadamy. Spotkanie.
To jest ta, której szukasz. Joanna Dark, czyli Szkarłatna Dama.
Witam cię. Jak cię wołają, niezdarna dziewczyno?
Marinette.
Co się z tobą dzieje? Słyszysz głosy czy co?
Mnie również zadawano nieraz podobne pytania. Przyzwyczaisz się z biegiem czasu do nich.
Tu, patrz, ta w zbroi! Nie widzisz jej?
Ha? Nie.
Tylko ty i ja możemy zobaczyć twoje poprzedniczki. Witaj, Joanno, miło cię znów widzieć.
Tiki, ty mój mały gargulcu, apetyt dopisuje jak dawniej? Co takiego się dzieje, że potrzebujesz mojej pomocy? Wojna do zakończenia? Czy plaga smoków?
Nic z tych rzeczy.
Chodzi o to, że tak jak ty, Marinette zakochała się w posiadaczu Miraculum Czarnego Kota.
Że co, przepraszam?
Przynajmniej tak twierdzi. Ja sądzę, że nadal kocha Adriena, ale gdy on wreszcie odwzajemnia miłość, ona ucieka od prawdziwych uczuć i wymyśla nowe, niemożliwe do spełnienia. A ja nie znam się za bardzo na miłości.
Przestań, ja wcale nie uciekam przed prawdziwym uczuciem.
Uciekasz, jakby goniła cię banda superzłoczyńców.
Nie wierzę własnym uszom. Doprawdy niepokoisz mnie tanią historią miłosną? Kończ to spotkanie natychmiast, słyszysz?
Czekaj, podobno też kochałaś czarnego kota. Opowiedz mi o tym.
Nie, nie mam czasu na takie dyrdymały. A ty lepiej skup się na swojej misji, jeśli chcesz być godna swojego Miraculum. Koniec spotkania.
Nie, proszę!
Koniec spotkania!